Jeśli nie wiesz, co cię boli, to zapewne będzie dupa. Dalej szukasz, to podpowiem, w dole twego kręgosłupa jest to miejsce, które nasmarować trzeba, by nie pękło, by się znowu nie rozlało na niewinnych twoje piekło. Czasy smutne, ludzie pogubieni szukają rozgłosu. To czasami dla nich, by zaistnieć, jest jedyny sposób. Niskie poczucie wartości dręczy moralny kręgosłup i atencję zdobywają pruciem się do innych osób. Doceń siebie.
Witajcie drodzy widzowie, tutaj Ela Gawin. Jest dzisiaj dwudziestego dziewiątego października dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Za kilka godzin mam live'a. Jest godzina osiemnasta. Słoneczko tutaj zachodzi. Właściwie to jest wcześniej troszkę. Przed chwilą był zachód słońca, nie spóźniłam się na zachód, oglądałam, słoneczko tutaj zastałam, ale w ogóle nie planowałam, że coś nagram. Z tym, że teraz stwierdziłam, że jednak parę słów sobie powiem. Przed osiemnastą jest, czyli mam do live'a trzy i pół, może cztery godziny. Zaraz sprawdzę, rozłączę się na chwilę i sprawdzę dokładnie, która jest godzina. No, dobrze mi się wydawało, siedemnasta trzydzieści dziewięć, bo niedawno rozmawiałam z Markiem przez telefon i mówił, że jest siedemnasta. Mam taką informację dla moich widzów, czytelników, obserwatorów, że zamykam, ograniczam temat Marka, yy, Łangowskiego, youtubera, mojego przyjaciela, z którym flirtuję. W związku z tym, że nie chcę sprawiać przykrości moim widzom, osobom, które mnie obserwują. Nie chcę, żeby im było przykro, że ja kogoś mam, a oni nie i żeby byli zazdrośni. Zwłaszcza, że nas nie łączy też żaden związek, bo mieszkamy w innych częściach Polski. Nie chcę się tu zamykać też na jakieś znajomości w Krakowie. Marek nie chce się zamykać na jakieś znajomości tam na Wybrzeżu. Także nie będziemy już opowiadać, że jesteśmy jakąś parą, czy planujemy, no bo to nie ma sensu. Poza tym, tak jak nagrywałam wczoraj, są problemy, bo jestem naciskana już przez różne instytucje, żeby na ten temat się nie wypowiadać w social media. I jeszcze jest inny problem się pojawił, mianowicie o tym nie zdążyłam jeszcze powiedzieć na żadnym filmie. Moja córka się zorientowała trochę w temacie, że coś tutaj z Markiem za bardzo się przyjaźnie. No po prostu z tego powodu, że ona ma W telefonie się jej wyświetlają po-, powiadomienia, ma te podobne konfiguracje, więc dostaje powiadomienia o moich nowych filmach, jakichś tam o wpisach w social media. Czasem tam otwiera mój telefon. No i ciągle tu jakiś film, pogodziłam się z Markiem, pokłóciłam się z Markiem, a może go kocham, a, a jednak go nienawidzę. I tak w, w kółko od dwóch miesięcy. No i dziecko już <laughs> zaczęło się denerwować. Co jest, co to jest za cholera, jakiś Marek się do nas przyczepił. I mama już w ogóle się nią nie zajmuje, zadań nie robimy, czasu dla niej nie mam, tylko gadam z tym Markiem, wiszę na telefonie, filmy o nim kręcę. Kładę się nad ranem, rano nie mogę wstać do szkoły ją wyprawić, bo filmy o nim montuję. I, no i stwierdziła, że to trzeba coś z tym zrobić, trzeba to zakończyć. No i chyba ciężko będzie przekonać Marysię do Marka, także będziemy musieli ukrywać naszą znajomość. No a w praktyce to oznacza, że ona umrze śmiercią naturalną, no bo nawet jakbyśmy, jak gdzieś pojadę na wakacje nad morze czy gdziekolwiek, to przecież ciężko mi będzie gdzieś zostawić dziecko, żeby sobie chodzić na randki z Markiem, czy tam spędzać z nim wieczory, albo nawet noce. To to jest wykluczone, no jak będę z dzieckiem, to się nie da, prawda? A przecież nie będę jej zostawiać, żeby sobie gdzieś pojechać na jakieś spotkanie też. Nie będę jej zostawiać w Krakowie, nie będę sobie jechać nad morze sama do Marka, bo on mieszka nad morzem. Ale dobra, zostawiam ten temat. Muszę uważać, bo tutaj jest za mną skarpa. Słuchajcie, drodzy widzowie. Dzisiaj chciałam coś innego powiedzieć. To nagranie sobie wrzucę dzisiaj na Facebooka. Na kanał to już nie, bo tam jest dużo filmów, które robiłam wczoraj. Zaproszenie na live'a i właśnie jakaś wypowiedź o Marku i o sądach krakowskich. To wystarczy, tam jest dużo informacji, nie ma sensu na kanał tego wrzucać. Dodam ten filmik do daily vlogu, który nakręcę jutro po live'ie, jakieś moje spostrzeżenia, wrażenia.
W każdym razie, cóż, po co ja to w ogóle nagrywam? Tak parę minut. Słuchajcie, denerwuję się, boję się tego live'a. Spałam troszeczkę w ciągu dnia, to śniły mi się jakieś koszmarne sny. Boję się wyzwisk na tych donatach. Nie wiem w ogóle, o czym będę mówić, nie mam żadnego pomysłu. Czekajcie, muszę się napić bleka, bo... O, wziąłam sobie bleka, bo pić mi się chce. Może trzeba było rozłączyć na to picie. Słuchajcie, nie mam pomysłu. Włosy sobie muszę dopiero zafarbować, zrobić sobie jakąś fryzurę, bo już mam brzydkie. Szósta dochodzi, mam trzy i pół godziny. Sukienkę muszę sobie przygotować, buty, włączę laptopa, sprawdzę. Puszczę sobie jakieś samouczki takie w O B S Studio, coś tam jakieś dla przypomnienia. Pokombinuję z tym dźwiękiem, nic nie rozwiązałam sprawy, jak ten, co zrobić, żeby się ten dźwięk nie przesuwał. I przydałby mi się jakiś asystent, asystentka, jakaś osoba, która by mi pomogła w tych nagraniach, bo jest bardzo ciężko samemu to wszystko ogarnąć. W ogóle na początku te live'y mnie tak bawiły, fajnie się czułam, taka adrenalina, a teraz to się boję tego i jakoś mnie to już tak nie ekscytuje, trochę się nudzę po prostu, bo tak kurczę, wieczór sama ze sobą spędzę przed laptopem, już bym wolała przed telewizorem w kinie z jakimś chłopakiem albo gdzieś na mieście. Także ja muszę robić, zacząć robić te live'y w towarzystwie, bo yy, samotnie się czuję po prostu na tych live'ach. W dodatku ja nie mam na YouTube, na YouTube w ogóle żadnych przyjaciół, bo ja tam w ogóle nikogo nie znam. Dawniej nie można było komentować mojego kanału ze względu na to, że były filmy z dzieckiem. Jak mój kanał zaczął zarabiać na początku dwa tysiące dwudziestego roku, to zablokowali komentowanie, akurat ten regulamin wszedł, że kanały, gdzie są filmy z dziećmi, blokuje się komentowanie. I nie nawiązałam w ogóle żadnych przyjaźni przez to, przez te ostatnie lata. Nikogo tam nie znam tak na dobrą sprawę. Ludzie są bardzo anonimowi, podkradają sobie niki. Nie wiadomo, kto kim jest. I mm, stresuje mnie to. Troszkę sobie u-, zmieniłam ustawienie, kąt ustawienia kamery tak bardziej z góry. No i chodzi o to, że Nakłania się mnie do, czyna, do czytania tego czata, odpowiadania na pytania widzów. No to w porządku, ale od dziesiątej wieczór do drugiej w nocy cztery godziny czytanie czata to jest za długo. Także myślę, że dzisiejszego live'a skończę koło pierwszej w nocy, bo muszę się zacząć wysypiać, bo chcę ładnie wyglądać przez następne lata, nie chcę się zestarzeć. Będę chodzić spać nad ranem, to się kompletnie wykończę, no nie? Więc po prostu, o, coś mi tutaj ta grzywka tak sterczy. Ale to i tak będę jeszcze robić fryzurkę sobie na live'a. Może sobie włosy podkręcę, nie wiem. Co o tym myślicie? No i więc te live'y będę robić nie do drugiej w nocy, jak pisałam w grafiku, zmienię to, tylko w piątki, owszem, od dwudziestej pierwszej trzydzieści do pierwszej w nocy, tak żebym zdążyła sobie tam posprzątać, poodkładać rzeczy na miejsce i najpóźniej o drugiej w nocy się położyć spać. Dlatego, że no trzeba się wysypiać, nie można się tak wyniszczać. No to dobrze, kończę tą wypowiedź, lecę do domu przygotowywać się. Albo sobie włosy zafarbuję chną, ale nie wiem, czy mam na to siłę, bo to trzeba trzymać tą hennę ze dwie godziny, żeby ona chwyciła. Albo po prostu farbą, ale znowu jeszcze bardziej on to mi wysuszy włosy, także i tak źle, i tak niedobrze. W końcu obetnę te włosy całkowicie. Przyszłam sobie tutaj poprzemyślać, zastanowić się właśnie, co będę robić, jak się będę zachowywać na tym live'ie, więc pomyślałam, że skoro mam to przemyśleć, to mogę też nagrać te przemyślenia. Może tak będę robić, taki mój rytuał. Filmik tuż przed live'em. Otóż najważniejsze dla mnie jest to, żeby nie narzekać, nie zdenerwować się tymi wyzwiskami ludzi, żeby się nie zachowywać pretensjonalnie, jakoś agresywnie, żebym nie była taka roszczeniowa, żeby się nie zdenerwować, żeby nie wpaść w jakąś depresję, żeby... Muszę uważać, żeby z czegoś tam nie zepsuć, żeby się nie rozpłakać. No raczej laptopa, sprzętu nie wyrzucę przez okno, bo mieszkam na parterze, więc i tak się nie rozbiję, ale raczej generalnie takich rzeczy nie robię. Muszę być przygotowana, że domofon może dzwonić, że jakaś policja się może dobijać, jakaś pizza, nie wiadomo czego, co mi tam będą przysyłać. To ja sobie wyłączę domofon, nie będę w ogóle słuchać, kto przychodzi, odizoluję się od świata. Telefony wyciszę. I to samo jutro, bo po live'ie też potrafią mnie antyfani dręczyć. Ym... Możliwe, że poczytam z telefonu różne jakieś takie wyzwiska, komentarze, które dostaję od widzów. Nie wiem, czy będę puszczać jakieś piosenki. Wystroju Halloween nie będzie, bo jeszcze Halloween nie ma i nie chce mi się za bardzo tam nic halloweenowego pokazywać. Bo ja generalnie Halloween nie obchodzę, bo jestem katoliczką. Chociaż yy, nie do końca praktykującą, bo raczej prowadzę Dosyć taki swobodny styl życia, niezgodny z regułami katolickimi. Ale no mimo to w Halloween nie wierzę. No ale poproszę Marysię, może mi zrobi taki kącik z jakimiś dyniami, to ja po prostu wam pokażę. Moja córka nie będzie się pojawiać na live'ie. I właśnie y, niektórzy zarzucają, że ja nic nie robię, że dziecko narażam na hejt. No ale właśnie odkąd się pojawiły te donaty głosowe i te różne obraźliwe wpisy, to ja, dziecko się nie pojawia na live'ach. Kasuję te wpisy, jeśli mogę, wyciszam. Live'y zapisuję, bo to jest dużo pracy. I zgłaszam to potem do tych instytucji, urzędów, na policję, że takie napaści mają miejsce. Poza tym antyfani, trolle, hejterzy, stalkerzy sami też zgłaszają, że te wpisy są na live'ach, więc policja, prokuratura już o tym wie i, i bada, bo mm, ludzie, którzy nawołują do tego hejtu, sami go potem zgłaszają, także już wszystko jest wiadome. A dla policji to jest oczywiste, że to przecież nie ja piszę te wyzwiska, tylko ktoś inny i należy zbadać, kto to robi, więc już to jest badane. Ale dobrze, nie chciałam tutaj też jakoś straszyć, grozić przed tym live'em. Mam dobry humorek, fajnie się czuję, tylko nic nie poustawiane. W mieszkaniu bałagan, jedzenia nie mam kupionego. Kurde, w ogóle jest ciężko. Pasuje nie pić żadnego alkoholu przed live'em, jakiegoś piwa na y, rozruszanie, bo potem jestem taka smętna. Muszę się wam przyznać, że parę razy przed live'em sobie wypiłam tam piwo lub dwa, bo już byłam tak strasznie zdenerwowana, ale potem efekt był taki, że bardzo ciężko mi się było skupić i y, senna byłam jakaś taka mm, zmulona. A dopiero potem się znowu rozruszałam, także może lepiej nie robić tego błędu. Aczkolwiek straszne emocje. <clears throat> Jednak muszę wrócić do domu i się przygotować, nie mogę nigdzie uciec. Fajnie by było, jakby mi ktoś pomógł w tych live'ach, to bym po prostu część y, obowiązków mogła y, przenieść na drugą osobę, te ustawienia O B S Studio, dbałość o jakąś scenografię, o mój wygląd. Mogłabym się skupić tylko na tym całym show, a jeszcze jakby mi zabrakło animuszu, inicjatywy, to by zawsze ktoś mógł coś powiedzieć. Aha, przypomniałam sobie, że muszę tego live'a jeszcze zareklamować na grupach dyskusyjnych na Facebooku, bo nie wrzucałam filmów, postów. No i ten filmik sobie wrzucę w takiej sytuacji. No i na Face'a i chyba na kanał, no bo to już dłuższa wypowiedź z tego powstała. No to dobrze, czyli takie przemyślenia na dziś, dwudziestego dziewiątego października dwa tysiące dwudziestego pierwszego rok. Zapraszam na live'a, godzina dwudziesta pierwsza trzydzieści. Postaram się nie spóźnić. Do pierwszej lub drugiej w nocy maksymalnie będę się wypowiadać. Zapraszam do zobaczenia już za trzy godzinki.
Zmieniłam ustawienie obiektywu, wstanę sobie, o, tutaj jestem już nad taką totalną skarpą. Wow! Muszę uważać, bo któregoś dnia to spadnę po prostu z tych wertepów. Wstałam troszeczkę, bo wam chciałam pokazać sukienkę, jaką mam. Ostatnio Doda Elektroda też w takiej tunice, tylko czerwonej wystąpiła. Ale ja na live'a sobie włożę coś z dekoltem. W ogóle y, generalnie trochę zeszczuplałam przez te wszystkie stresy, przez wrzesień. Ważę pięćdziesiąt dwa kilo przy wzroście metr sześćdziesiąt dwa. I no nie zamierzam już więcej zeszczupleć, także muszę się racjonalnie odżywiać cztery do pięciu posiłków dziennie, żeby utrzymać ładną figurę, ale żeby już nie zeszczupleć więcej, bo będę za chuda. I jeszcze niektórzy zauważyli na basenie, że nie mam jakichś mięśni brzucha, że ta skóra może tam moment, miejscami nie jest taka dobrze napięta. Myślę, że jakieś regularne ćwiczenia gimnastyczne na siłowni plus więcej ruchu, jakieś masaże ciała by mi pomogły, żeby bardziej sobie ujędrnić tą skórę. Muszę nacierać ją jakimiś kremami, takimi różnymi balsamami, to też pomaga. No ale generalnie moim zdaniem jest dobrze. Niestety te aparaty fotograficzne, kamery mniejszej jakości, te sportowe i telefony nie są zbyt łaskawe dla, dla filmowania skóry, bo pokazują różne załamania, które normalnie nie są widoczne. Dlatego lepsze są oczywiście profesjonalne kamery do takich nagrań. Jest o wiele lepszej klasy obraz i optyka. No to tyle moich spostrzeżeń. Pa, pa, do zobaczenia. Lecę, bo ja tutaj robię nagranie, a live lecę, bo ja tutaj robię nagranie, a z live'em się znowu spóźnię. W dodatku mam awarię kamery, wyłącza mi się po prostu w połowie zdania. A ja zamiast ją iść z nią do serwisu, to dalej z uporem maniaka nagrywam. Pa, do zobaczenia, do usłyszenia, pa.
Doceń siebie, nie oceniaj innych, weź to na rozwagę. Nie porównuj się i nie atakuj, bo to niepoważne. Na cudzych zasięgach hejtem zwracasz na siebie uwagę. Powiedz szczerze, czy na żywo w twarz też miałbyś odwagę? Dla atencji ludzie zjedzą nawet kupę i jej resztki. To nikczemny sposób, by zaistnieć szybko dzisiaj w sieci. Czas tu leci, jak wychowasz potem swoje własne dzieci, skoro wprawdzie sam ze sobą nie chcesz stanąć po raz pierwszy.
Potrzeba atencji, gdy człowiek niepewny walczy o uznanie i walczy o cudze względy. Droga ta nie tędy, doceń się, bądź wielki. Nic mnie nie obchodzi, co tu myślą ludzie wredni. Hejtem zaleczają swój własny niedosyt, oceniają innych, żądlą niczym osy. Nie ściągniesz mnie na dół, nie masz takiej mocy. Duch nieporuszony mój zawsze pewnie kroczy. Atencjusze noszą z pawich piór, pióropusze. Myślą, że ich zdanie liczy się i ma znaczenie duże. Ja olewam twą opinię, jeśli jesteś zwykłym głupkiem, który nie ma kompetencji, by poruszać sprawy trudne. Błyszczą leszcze drętwym hejtem na cudzym profilu. Jeśli nie rapujesz, synu, nie mów nic o moim skillu. Jak kierowcy, wychowawcy, mądrzy się zgraja debilów. I jak coś to nie obelga, to diagnoza sukin synów. W tym kawałku mniej duchowy jestem i bardziej jak gangster. Chory schemat nokautuje rapem rymów moich kastet. Jesteś nikim, poznaj prawdę, gdy nie widzisz swej wartości i potrzebujesz uznania, by się czuć lepiej w niedoli. Jak cię boli, nie win innych, to ran nie wygoi. Chcesz zaistnieć za marchewką na patyku, bziku gonisz. Rozpal płomień pasji, gracji, uwierz, tym się zaspokoisz. Nie powielaj syfu mitów, wśród vipów to nie przystoi. Potrzeba atencji, gdy człowiek niepewny walczy o uznanie i walczy o cudze względy. Droga ta nie tędy, doceń się, bądź wielki. Nic mnie nie obchodzi, co tu, co tu, co tu, co tu, co. Potrzeba atencji, gdy człowiek niepewny walczy o uznanie i walczy o cudze względy. Droga ta nie tędy, doceń się, bądź wielki. Nic mnie nie obchodzi, co tu myślą ludzie wredni. Hejtem zaleczają swój własny niedosyt, oceniają innych, żądlą niczym osy. Nie ściągniesz mnie na dół, nie masz takiej mocy. Duch nieporuszony mój zawsze pewnie kroczy. Potrzeba atencji, gdy człowiek niepewny walczy o uznanie i walczy o cudze względy. Droga ta nie tędy, doceń się, bądź wielki. Nic mnie nie obchodzi, co tu myślą ludzie wredni. Hejtem zaleczają swój własny niedosyt, oceniają innych, żądlą niczym osy. Nie ściągniesz mnie na dół, nie masz takiej mocy. Duch nieporuszony mój zawsze pewnie kroczy.